Robimy aplikację dla kierowców na komórki, która ostrzega ich o kontrolach drogowych, fotoradarach i innych niebezpieczeństwach, takich jak wypadki na drodze. Obsługujemy większość dostępnych platform na rynku, czyli Android, iPhone, BlackBerry. Zaczynaliśmy od bardzo prostych telefonów jawowych, kiedy telefony nie miały jeszcze GPS-u. Ja zaczynałem jako programista. W 2007 roku urodził nam się pomysł na taką aplikację dla kierowców, więc rzuciliśmy pracę, którą mieliśmy wtedy i zaczęliśmy pracować nad tym pomysłem. To był okres, kiedy telefony komórkowe nie miały jeszcze wbudowanych GPS-ów i więc robiliśmy aplikację na proste jawowe telefony, a GPS-y sprzedawaliśmy na swojej stronie klientom dodatkowo. To był wtedy nasz model biznesowy, aplikacja była darmowa. Później pojawił się przełom na rynku i ten rynek komórek bardzo szybko się rozwijał. Pojawiła się Nokia N95, która była pierwszym bardzo popularnym, powszechnym telefonem z wbudowanym GPS-em. Speed Alarm wyróżnia się tym, że ma bardzo zaangażowaną społeczność kierowców na drodze. Korzysta z niej ponad 400 tysięcy kierowców. Jesteśmy fabrycznie instalowani na wszystkich nowych telefonach z Androidem w sieci T-Mobile. W Binartechu pracuje kilkanaście osób, wszyscy skupieni nad tym jednym produktem. W większości są to programiści, ale nie tylko, mamy też grafika na etacie, marketingowca i postanowiliśmy całe moce przeznaczyć na Speed Alarm. Mamy w planach dużo zmian w aplikacji i nowych funkcji, które pojawią się gdzieś w pierwszym kwartale 2014 roku na rynku. Siedziba firmy Binartech znajduje się w Opolu. Zachęcamy wszystkich do odwiedzenia naszej strony www.speedalarm.pl, gdzie można znaleźć więcej informacji lub skontaktować się z nami przez formularz lub do kontaktu z nami przez Facebooka.